Cześć, siemanko, z tej strony narf i w dzisiejszym, moi drodzy, filmie przedstawię wam trzy sposoby, a w zasadzie, a w zasadzie, <laughs> a w zasadzie trzy aplikacje, którymi będziecie mogli strollować telefon swojego znajomego. Także będzie ciekawie. Zanim jednak przejdziemy do aplikacji, chciałbym wam, moi drodzy, powiedzieć to, że chciałbym zrobić taką króciutką serię właśnie z takiego trollowania. Jeśli oczywiście pomysł na taką serię wam się podobał, jeśli byście chcieli więcej takich trollowań, to, to możecie zostawić łapkę w górę, będzie mi naprawdę mega miło i będę wiedział, że chcecie czegoś takiego więcej, jak ten dzisiejszy film. Także wydaje mi się, że to by byłoby spoko i to tyle, także nie przedłużając, moi drodzy, lecimy do pierwszej aplikacji. Więc odpalam swój super folder z tymi aplikacjami i pierwszą aplikacją, moi drodzy, pierwszą aplikacją jest Dude Your Car. Dude Your Car. Pewnie każdy z was, moi drodzy, ma znajomego, który ma samochód, pewnie wasi rodzice mają samochód i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także, także ktoś stworzył taką niesamowitą aplikację, która nazywa się Dude Your Car i już wam mówię, na czym ona polega. Mianowicie wchodzimy sobie w to menu, klikamy Load Picture, kiedyś ładujemy samochód, sobie, <laughs> sobie pobrałem jakiś samochód. Cała aplikacja polega na tym, że zaznaczamy, moi drodzy, tutaj obszar, w którym aplikacja dodaje jakieś super fajne, wiecie, uszkodzenia samochodu, przykładowo rozbitą szybę, przykładowo jakieś wgniecenie w samochodzie, jakieś rysy i tak dalej. I potem takie zdjęcie będziemy mogli wysłać komuś ze znajomego. Komuś, znajo- komuś znajomemu, no. <laughs> Także ogólnie sam pomysł mi się mega podoba. I słuchajcie, już wam mówię, jak to działa. Mianowicie, jak widzicie, mamy samochód i zaznaczamy sobie obszar jakiś, przykładowo maska. Potem właśnie wchodzimy w ten drugi etap i w tym drugim etapie, moi drodzy, wybieramy sobie, jakie to dokładnie musi być, prawda? W tym etapie właśnie wybieramy sobie, jakie to dokładnie, moi drodzy, musi być uszkodzenie. Przykładowo sobie weźmiemy wgniecenie i jak widzicie, może teraz to nie wygląda jakoś super profesjonalnie, prawda? Ale generalnie za chwilę wam pokażę edytor, dzięki, dzięki któremu właśnie będziemy mogli edytować kolory i wszystko będzie super pasowało. Także już wam pokażę, jak to wygląda. Boże. Jakie stukanie. To myślę, że będzie spoko, okej. O, to może. Albo to. Albo może wybierzemy inny ten. <laughs> Wybierzemy może inny ten. Dobra, weźmiemy sobie, moi drodzy, szybę. No, szyba zawsze to jest... Szyba jest o tyle fajna, że tutaj bardzo fajnie widać rozbitą szybę. Patrzcie. Hop i hop. Boże. Także jak widzicie, efekt jest... O, teraz na przykład... No, wygląda to całkiem fajnie. E, no i wybieramy sobie tutaj, prawda, jasność, tak żeby e, wszystko ładnie, realnie wyglądało. Kontrast, jasność, e, przeźroczystość. Tak, jak widzicie, wygląda to całkiem dobrze. Potem już tylko klikamy czwarty etap i zapisujemy zdjęcie. Na przykład. Widzicie, możemy sobie zapisać zdjęcie, możemy wrócić do menu i możemy dodać kolejne jakby uszkodzenie, czyli już jak widzicie mamy rozbitą szybę i klikamy na przykład teraz em, drzwi, może tutaj bardziej, ok. I możemy się tak bawić w nieskończoność, także jak widzicie, aplikacja jest mega fajna i tym naprawdę można nieźle strollować znajomego. Chciałbym teraz właśnie tym kogoś strollować, że wysłałbym jakiemuś znajomemu to, ale niestety to jest samochód, który po prostu pobrałem jakiś z internetu i... O, o, widzicie, na przykład coś takiego możemy dodać, to wygląda całkiem dobrze.
Kurde, to pierwsze wyglądało fajnie. No i tak możemy się bawić, że tak powiem, w nieskończoność. Także aplikacja jest zarąbista, mega mi się podoba. I patrzcie, to rzeczywiście tutaj już wygląda realistycznie. No, no to może nie, ale <laughs> taki trójkąt też, nie? Także jak widzicie, no ja, ja bym się nabrał, poważnie, jakby, jakby, Jezu, jakby ktoś mi wysłał takie zdjęcie mojego samochodu, którego jeszcze nie mam, prawa jazdy jeszcze też nie mam. Jakby mi ktoś takiego psikusa zrobił, ja, ja bym się wkurzył, autentycznie. E, efekt, prawda, przed i po. Przed i po. <laughs> No to, to wgniecenie z tym lustrem nie wygląda najrealistyczniej. I tak jak mówię, weźmiemy sobie jeszcze inny samochód. Bierzemy sobie przykładowo Audi R osiem, bardzo fajny samochodzik. <laughs> O kuźwa, co, co za zderzenie by musiało być. Okej, kolejne. Możemy jeszcze dodawać mandat. To jest też ciekawe. No, mandatu to <laughs> za cholerę nie widać, ale okej. Najlepsze to jest, jak postawimy ten, moi drodzy, samochód w płomieniach. To w ogóle co się dzieje, to dół! Dobra, ogień najrealistyczniej nie wygląda, ale na ogół, jak widzicie, aplikacja jest bardzo fajna. Patrzcie, nawet policjanta tu możemy wsadzić. What the fuck? Tutaj. Wsadzimy policjanta, no nie gadaj. Nie gadaj, że... Boże, <laughs> policjanta wsadzili. <laughs> Ja wierniczę. No i moi drodzy, zapisujemy obrazek. Tak wygląda przed. Tak wygląda po. <laughs> Ten policjant, jak go tu dodaje. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, nie, to jest genialne. Ta aplikacja jest moją ulubioną, autentycznie. Drugim sposobem, drugą aplikacją na strollowanie telefonu waszego znajomego jest to aplikacja, która nazywa się iFool. Całość polega na tym, że jak widzicie, mamy tu takie menu. Wygląda nieźle. Całość polega na tym, że możemy sobie dostosować trik właśnie do jakby właściciela telefonu, czyli przykładowo nie wybieramy sobie pierwszy lepszy trik, pierwszy lepszy efekt. Ja sobie już ustawiłem fingerprints i klikamy preview. No i na czym to polega? Jak widzicie, mamy teraz, jest pokazana moja tapeta, moje ikonki i wszystko wygląda normalnie. No ale jeśli będziemy chcieli kliknąć, to jak widzicie, się robią takie odciski. Na tym to polega i prawda, nawet jeżeli bym chciał cokolwiek kliknąć, to nie mogę, dopiero muszę wyjść, prawda, na przycisku. I w ten sposób możemy nieskończenie trollować właśnie właścicieli telefonu. Przykładowo możemy sobie wziąć popcorn, wybieramy sobie background, czyli to tło, wybieramy sobie tapetę kogoś, żeby, prawda, wszystko wyglądało bardzo realistycznie. Wybieramy when moved, właśnie robi się popcorn i wybieramy sobie dźwięk, na przykład airhorn. Okej. <laughs> Jak, jak widzicie, klikamy i się włącza, klikamy, koleś nic nie może zrobić, tylko po prostu się pojawia popcorn na ekranie i pojawia się jakiś airhorn, jakiś dźwięk. <laughs> No i w ten sposób możemy naprawdę mega długo się tym aplikacją bawić. Możemy sobie wziąć kisses. No. I tak samo robimy, wybieramy sobie tło. No i jak widzicie, tutaj mamy milion tych wszystkich rzeczy. Możemy się w ten sposób niesamowicie dużo bawić. No dobra, niech będzie lips, czyli że jeżeli będziemy klikali, to wtedy będą się pojawiały te wargi. Select sound, wybieramy sobie, moi drodzy, dźwięk, co się będzie działo, jeżeli ktoś będzie klikał. I niech to będzie na przykład pierdzenie. <laughs> Super. No i klikamy next. No i jak widzicie, wszystko jest gotowe i teraz wystarczy kliknąć preview. No i prawda, to mamy podgląd, jakby to wyglądało, jeżeli ktoś by się rzeczywiście na to nabrał. Klikamy.
<laughs> Jakie popieprzone gówno. No. No i mamy sobie znowu pięknie cały telefon, prawda? Jeżeli klikamy, to jak widzicie, nic się nie może dziać po prostu. No i tyle, jeśli chodzi o tą aplikację. I na sam koniec, moi drodzy, przed nami aplikacja, która nazywa się Ultra Voice Changer. Właśnie. I jak sama nazwa wskazuje, tą aplikacją będziemy mogli zmieniać swój głos. Czyli halo, raz, dwa, trzy, nagrywam filmik. <laughs> Jaki głupi tekst. Teraz wybieramy sobie efekt, który ma być nałożony na ten nasz dźwięk. Przykładowo, no nie wiem, na przykład niech będzie robot.
Halo, raz, dwa, trzy, nagrywam filmik.
<laughs> I przykładowo możemy, nie wiem, zamówić pizzę, ktoś dzwoni, a my podkładamy to i tylko mówimy... Czekajcie, zrobię to po swojemu. Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę hawajską.
Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę hawajską.
Jak widzicie, takie coś nam się robi. E, przykładowo sobie wybieramy, nie wiem, jeszcze metalik.
Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę hawajską.
<laughs> Jakie posrane. Slow backwards. O, na przykład teraz.
Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę hawajską.
No właśnie.
Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę hawajską.
No nieźle. Już sobie wyobrażam, jak będę kiedyś dzwonił na pizzę właśnie z tym biedni dostawcy pizzy. Nie no, generalnie moi drodzy, to tyle. Ta aplikacja była krótka, ale, ale taka treściwa. No. I generalnie to tyle. Jeśli byście chcieli oczywiście więcej tego typu filmikach, pamiętajcie, łapa w górę. Także piszcie, co o tym sądzicie, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pamiętajcie, że kolejny odcinek będzie już w czwartek o osiemnastej zero zero jak zawsze. Przepraszam, że ostatnio było tak mniej tych filmików, ale generalnie mam, miałem szkołę, miałem też wyjazdy i tak się jakoś ponakładało, że... Także do zobaczenia, trzymajcie się, miłego dnia wam życzę i pa pa!